Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Anna Mandrela, nowy kanał ckultura. Serdecznie zachęcam do tego, aby go subskrybować i aby zapoznać się z wydawniczymi propozycjami Capital Book. Między innymi tutaj do kupienia mojej książki o rotmistrzu Witoldzie Pileckim, Duchowość i charakter Witolda Pileckiego oraz Kto zdradził Witolda Pileckiego. Ale dziś nie tyle o samych książkach chciałabym powiedzieć, co o ciekawej i mało omawianej w ostatnim czasie kwestii upamiętnienia naszych bohaterów, którzy zostali pochowani w różnych miejscach, na różnych cmentarzach i nie wszystkie te miejsca pochówku zostały odkryte, nie wszystkie szczątki wykopane, nie wszyscy bohaterowie zostali zidentyfikowani, mimo że te badania już od jakiegoś czasu trwają. I kwestia ciekawa, na którą ostatnio trafiłam, rozmawiając z rodzinami osób pomordowanych, jest taka, że o ile na początku lat 90. niektórzy mieli swoją tablicę, która ich upamiętniała na Powązkach, dokładnie na Łączce, to teraz okazuje się, że nie wszystkie z tych nazwisk są wspomniane, nie wszyscy są upamiętnieni. Ale jak to się stało? Może wróćmy najpierw do historii, omówmy historię, jak to się stało, że to miejsce zasługuje na upamiętnienie naszych bohaterów. W połowie kwietnia 1948 roku, no, podobno wtedy zaczęto grzebanie ciał więźniów na cmentarzu komunalnym Powązki, który graniczył z cmentarzem wojskowym.
No i nie wszystkie rodziny o tym wiedziały. Większość osób nie wiedziało, że właśnie tam pochowano ciała, wrzucono gdzieś po prostu do dołów ciała zmarłych z ich rodzin. Nie zapisywano tego w żadnych księgach, chociaż planowano tak zrobić. A jeśli chodzi o niektórych, to nawet nie wiedziano, że wyrok śmierci wykonano, o czym pisze w swojej książce Kto zdradził Witolda Pileckiego. Między innymi tutaj podaje dane, że żona Witolda Pileckiego, Maria, jeszcze przez kilka lat nie wiedziała, że wyrok śmierci na Witoldzie Pileckim został wykonany. Myślała, że być może został gdzieś przewieziony, czy to w głąb Rosji, czy to do innego więzienia, i jeszcze przez kilka lat starała się to rozeznać. Ile tych osób było tam pochowanych, też dokładnie tego nie wiadomo. Szacuje się, że między 200 a 300 osób w ten sposób było pochowanych. Przez kilkanaście lat zajmował się chowaniem ciał w tym miejscu Władysław Turczyński. Niektórym rodzinom udało się dowiedzieć, w którym dokładnie miejscu ich zmarli z ich rodzin zostali pochowani. Natomiast w latach 50., w 55 roku, w 56 ta kwatera, kwatera Ł, została przykryta metrową warstwą ziemi, czyli coraz bardziej starano się zatrzeć ślady, że cokolwiek tam miała miejsce. I następnie na początku lat 80., od 82 roku zaczęły się tam pojawiać nowe groby. Jak to niektórzy mówią, dosłownie kaci położyli się na swoich ofiarach, gdyż chowano tam sędziów z okresu stalinowskiego, czy też oficjerów MBP i innych funkcjonariuszy państwowych. W związku z tym później, aby się dokopać tych ciał niezidentyfikowanych, no trzeba było przenieść te groby, które powstały w latach 80. I na początku 1990 roku, dokładnie w styczniu, zawiązał się Komitet Budowy Pomnika Niewinnie Straconych. Ten komitet powstał i po 2 latach odsłonięto na kwaterze Ł taki charakterystyczny pomnik, który dzisiaj już nie istnieje. Pomnik był duży, miał kształt muru, miał symbol Polski walczącej, krzyż i taką wyrwę w kształcie litery V.
To było takie pierwsze miejsce, gdzie symbolicznie upamiętniono te wszystkie nazwiska, o których przez tyle lat nie słyszeliśmy, tych, którzy mieli być zapomnieni. Między innymi był tam Włodzimierz Marszewski, współzałożyciel Komitetu Porozumiewawczego Organizacji Polski Podziemnej, współautor memoriału do ONZ, gdzie przedstawiona była sytuacja Polski. Na tej tablicy pamiątkowej na tym pomniku były umieszczone różne nazwiska, niekoniecznie tych, którzy zostali pochowani na Łączce. Na przykład Włodzimierz Marszewski został zamordowany w więzieniu mokotowskim w marcu 1948 roku, czyli jeszcze przed tym czasem, o którym wiemy, że na pewno zaczęto chować te ciała na Łączce i do dzisiaj nie zidentyfikowano miejsca, w którym został pochowany. Prawdopodobnie jest to gdzieś na cmentarzu służewskim, gdzie te badania niestety są utrudnione. Jednak jego nazwisko przez jakiś czas, przez te lata, gdzie ten pomnik znajdował się na Łączce, było upamiętnione. Również wśród tych nazwisk znajdowało się nazwisko kapitana Wacława Alchimowicza, o którym bardzo obszernie pisze w książce Kto zdradził Witolda Pileckiego, no ale o tym może za chwilę więcej. Łącznie na tym pomniku było dwieście kilkadziesiąt nazwisk, więc były to właściwie te osoby, co do których na początku lat 90. rozpoczęto procesy uniewinniające, unieważniające tamte stalinowskie wyroki, gdzie zatwierdzono, że ich działalność służyła niepodległemu państwu polskiemu. Tak na przykład stwierdzono w tym wyroku unieważniającym proces Wacława Alchimowicza. Ten pomnik istniał przez 13 lat, aż do 2013 roku. I wtedy to rozpoczęto na Łączce prace ekshumacyjne, więc żadna z rodzin oczywiście nie miała żadnej pretensji do tego, że ten pomnik został na jakiś czas przeniesiony, nie ma już go w tym momencie na Łączce. Ale oczywiście rodziny liczyły na to, że gdy już prace na Łączce się zakończą, to te nazwiska znowu znajdą swoje miejsce, że te tablice powrócą, że znowu będzie to miejsce na upamiętnienie. Tutaj z tego, co rozmawiałam z rodzicami, z rodzinami tych rodzin, to właśnie po tych wyrokach, które były na początku lat 90., rodziny otrzymały pieniądze właśnie na umieszczenie takiej tablicy w tym miejscu na cmentarzu, na tym właśnie pomniku. Badania na Łączce trwały do 2017 roku. W międzyczasie, gdy część terenu została już przebadana, prace zostały zakończone. W 2015 roku powstał panteon, który możemy tam obserwować do dzisiaj, jeśli się Państwo wybiorą, mauzoleum, gdzie pochowano szczątki tych osób, które udało się zidentyfikować. W pewnym momencie było to 35 osób, nie wiem dokładnie, jaka jest teraz liczba, i tam mamy nazwiska tych osób. Oprócz tego jest około 50, może 60 krzyży, które jeśli się Państwo wybiorą na Łączkę, to widać, czy to z jednej strony, czy z drugiej, gdzie mamy zdjęcia i nazwiska tych niewinnie straconych polskich bohaterów, gdzie przy niektórych widnieje informacja, że zostałem już odnaleziony, przy niektórych, no przy większości jeszcze nie zostałem odnaleziony. Tak właśnie jest napisane przy zdjęciu rotmistrza Witolda Pileckiego, czy to Adama Doboszyńskiego, czy to podpułkownika Łukasza Cieplińskiego. Gdy to nagrywam, jeszcze jest listopad, nie wiem, kiedy ten materiał się ukaże, ale warto odwiedzić to miejsce. Można zapalić znicz pod właśnie tymi krzyżami. Ale jest ich, tak jak mówiłam, 50 kilka, 60 kilka, a na tym pierwotnym pomniku znajdowało się 200 kilkadziesiąt nazwisk. I to oznacza, że duża część z tych osób, które były upamiętnione na początku lat 90., teraz nie ma żadnego miejsca upamiętnienia. Ja tutaj nie nagrywam tej wypowiedzi po to, aby kogoś oskarżać o zaistniały stan rzeczy, tylko aby zwrócić uwagę na ten problem. Rozmawiałam z synem jednej z tych rodzin, no, który mówi, że nie ma po prostu odwagi, aby teraz o to się upominać. Sam nie wie, na jakim etapie jeszcze są te prace i czy mógłby się chociażby o to upominać, żeby nazwisko jego ojca pojawiło się wśród tych krzyży. Nie jest jasne, dlaczego niektóre z tych postaci na krzyżach są upamiętnione z informacją jeszcze nie zostałem odnaleziony, a inne nie. Te dwie postacie, o których wiem na pewno, że miały swoje nazwisko i swoją tablicę na tym pierwotnym pomniku wybudowanym w 1992 roku, a teraz są tego miejsca pamięci pozbawione. No to Wacław Alchimowicz i Włodzimierz Marszewski, jest ich z pewnością o wiele więcej. Akurat jeśli chodzi o te dwie osoby, to zostali zamordowani przed tym okresem, gdzie oficjalnie wiemy, że ciała chowano na Łączce. Jeśli chodzi o Alchimowicza, to był to luty 1948 roku, a jeśli chodzi o Włodzimierza Marszewskiego, tak jak mówiłam, był to marzec 1948 roku. Więc być może to jest powodem, że akurat tablice ich upamiętniające nie wróciły na to miejsce, ale jednak na Służewie też nie pojawiła się żadna tablica, która by Włodzimierza Marszewskiego upamiętniała. A jest to postać, no jak mówił Leszek Żebrowski, na miarę prezydenta Polski, należał do czołówki polskiej elity, wybitnie wykształcony, znał kilka języków, związany ze Stronnictwem Narodowym, pisał artykuły, zajmował się Wydziałem Wojskowym Stronnictwa Narodowego, kontaktował się również z wieloma księżmi, bardzo miał aktywną działalność, stracony całkowicie niewinnie, no i na pewno na takie upamiętnienie zasługuje. Jeśli chodzi o kapitana Wacława Alchimowicza, to jest tutaj więcej kontrowersji. Jak widzimy, na początku lat 90. jego wyrok został unieważniony. Stwierdzono, że jego działalność była dla niepodległego państwa polskiego i przekazano pieniądze na postawienie takiej tablicy pamiątkowej. I dopiero w późniejszym czasie w wielu publikacjach zaczęły się pojawiać oskarżenia i pomówienia o to, że rzekomo Wacław Alchimowicz miałby się przyczynić do aresztowania Witolda Pileckiego, że on miał być rzekomo tym agentem, który by doprowadził do tej wsypy. Ja w swojej książce Kto zdradził Witolda Pileckiego pokazuję, że dowodów potwierdzających tezę o takim działaniu Wacława Alchimowicza nie ma. Nawet w późniejszych dokumentach funkcjonariuszy MBP pojawiają się informacje, że Wacław Alchimowicz, chociaż był pracownikiem MBP, to był wtyczką Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. I to on właśnie przekazał najwięcej cennych informacji do podziemia. I ciekawe, że jest jedna kwestia, która łączy te dwie postacie, ponieważ informacje od Wacława Alchimowicza, takie jak O aresztowaniach, o polskich patriotach przebywających w komunistycznych więzieniach, o sfałszowanych wynikach referendum trafiały do Włodzimierza Marszewskiego, chociaż on nie wiedział, od kogo one pochodzą. I następnie on przekazywał je brytyjskim i amerykańskim dyplomatom, ponieważ zdobywał informacje z Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość z tej komórki Stocznia. No i prawdopodobnie Kazimierz Czarnocki, działający jako agent, przyczynił się zarówno do aresztowania Wacława Alchimowicza i Włodzimierza Marszewskiego. No ale jaki jest powód, że niektóre z tych postaci są upamiętnione dzisiaj na Łączce, a inne nie? Tutaj, jeśli Państwo zainteresowali się tym zagadnieniem, to na Wikipedii można znaleźć, nawet na Wikipedii, chociaż nie jest to jakaś strona, która zawsze przekazuje rzetelne informacje, ale tutaj akurat jest to bardzo pomocne, można sobie nawet to skopiować, gdyby za jakiś czas ta informacja została z Wikipedii usunięta. Jest przedstawiona pełna lista nazwisk, które zostały upamiętnione na tym pomniku w 1992 roku. Można wydrukować sobie taką listę i wybrać się na Łączkę, tym bardziej, że restauracje zamknięte, domy kultury, teatry, muzea, kina zamknięte, więc zachęcam Państwa do takiego śledztwa na własną rękę, do wydrukowania sobie tej listy nazwisk z Wikipedii, będzie ich dwieście kilkadziesiąt, i porównania sobie, które nazwiska z tej listy dzisiaj są upamiętnione na Łączce, czego będzie około 60-70, a które nie. I wtedy możemy się zacząć zastanawiać, z jakich powodów te inne nazwiska były upamiętnione jeszcze na początku lat 90., a dzisiaj nie. No i tutaj, tak jak mówię, tym tematem zainteresowałam się niedawno ze względu na rozmowy z rodzinami i ze względu na to, że właśnie skończyłam opracowanie biogramu Marszewskiego do słownika, który wkrótce zostanie wydany, i w różnych opracowaniach, z których korzystałam, pojawiała się informacja, że Włodzimierz Marszewski jest symbolicznie upamiętniony na cmentarzu na Powązkach, mimo że jego ciała nie udało się odnaleźć. I o ile to była aktualna informacja jeszcze przed rokiem 2013, to pisząc ten biogram dzisiaj, musiałam użyć czasu przeszłego, że był upamiętniony na Łączce, a dzisiaj nie ma żadnego miejsca Żadnej tablicy, na której byłby upamiętniony. Więc mam nadzieję, że zaciekawiłam tym Państwa i że jest to temat do drążenia i do tego, aby upominać się o prawdę historyczną oraz o pamięć o naszych bohaterach. Po więcej szczegółów, jeśli chodzi czy to o Włodzimierza Marszewskiego, którego ja tylko skrótowo wspominam w książce, ale pokazuję, jakie były zależności między tymi różnymi podziemnymi organizacjami, między innymi właśnie Komitetem Porozumiewawczym Organizacji Polski Podziemnej, a organizacją Witolda Pileckiego, która oficjalnie w skład tego komitetu nie weszła. I również opisuje dokładnie historię Wacława Alchimowicza, tego, co o nim pisano we współczesnej prasie, a co tak naprawdę znajduje się w dokumentach, czyli chociażby informacja mówiąca o tym, że rotmistrz Witold Pilecki nigdy osobiście Alchimowicza nie poznał, więc teoretycznie Alchimowicz nie mógł bezpośrednio na niego donosić. Dużo ciekawych informacji, które zastanawiają. Jeśli też chodzi o ten temat, to widzimy, że przez jakiś czas bardzo wiele mówiło się o żołnierzach wyklętych, no a teraz wobec innych tematów, takich jak chociażby strajk kobiet czy pandemia koronawirus i inne bieżące tematy, kwestia upamiętnienia naszych bohaterów być może poszła w odstawkę. Już nawet ten dzień 1 marca w ostatnim czasie nie jest tak świętowany, jak to miało miejsce jeszcze kilka lat temu. Więc tutaj moim celem jest zachęcenie Państwa, żeby jednak powrócić do tego tematu i zastanowić się nad tą kwestią, właśnie kwestią upamiętnienia tych bohaterów. Serdecznie Państwu dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do tego, aby subskrybować kanał ckultura. Również można go wspierać. O tym informacja będzie w opisie programu. Również zachęcam do tego, aby pozostawić komentarze pod programem. Serdecznie dziękuję Państwu.